Słychać mnie, chłopaki, czy nie?
Tak.
Tak, patrzcie.
Zagrasz bocz?
Dobra.
<laughs>
Na normalnej gierce.
Iwany się nie poddaje.
Grabowski jest zaklaczem węży tutaj, tak?
Tak.
No.
O, dobra, teraz będzie działa. Patera, patera. No, co jak oceniacie umiejętności muzyczne?
Na flecie się tak ciężko gra. Opek, tak? A
Ja się uczę na harmonijce.
To zagraj, to zagraj, to zagraj.
Umiem zagrać na flecie, w sensie na prostym to jest bezproblemowe. <chuckles>
No to zagraj.
No, mogę ci zagrać, no nie teraz, bo siostra śpi, musiał mnie flet wziąć. Ale mogę kiedyś zagrać.
O której kurwa godzinie twoja siostra?
Jest 11:30, to się wstaje o tej godzinie. Powiedz jej, żeby się wzięła za robotę.
<laughs> Kurwa, ja dzisiaj wstałem o 4:00, nie wiem, o czym wy mówicie.
Chodzi spać.
Spożywczaka? Nic nie potrzebuję.
Kupić ci flaszkę jakąś małą?
Nie, nie chcę.
Bardzo chętnie.
Powiedz mi.
Ale ja nie potrzebuję, ja sobie sam kupię.
No będziesz jeździć specjalnie.
Ale ja i tak muszę tam jechać.
Po co?
No muszę jechać na miasto.
Co będziesz gadać?
To nie są kurwa żarty, wszystko gadaj co wiesz.
Dawaj, co mu będziesz kupować?
Po kwiatka.
Z jakiej okazji?
No tak.
Jaki to mu ci kupię?
Nie, ja sam kupię.
Dobra.
Do widzenia. Szerokiej drogi.
<laughs> Jakie? Tak o!
Chodź, Grzesiu, chodź.
Taki content na YouTube'a leci. Kurwa.
Fajną?
To jest spoko.
Idę Kubusia.
Chodź tu, piesku.
Graj, graj kolegom i graj sobie Valoranta.
Pozdrów tam dla rodzinki.
Macie pozdrowienia! Od Wojtusia!
Ode mnie też.
Ode mnie też.
Od Bocza też? Od kogo jeszcze?
Ode mnie też.
Ode mnie.
Od Creepy Pipka?
Mano, chłopak. A kto to
Creepy Pipek, jak ty masz na imię?
Tomasz.
Lola się zrobiła czerwona, jak wspomniałem o Creepy Pipku.
Ja, twoja siostra mi dzisiaj te życzenia składała z okazji urodzin.
Ty się kiedy przyjdzie Dziękuję bardzo.
Mm.
To dzisiaj urodziny. Ale dymy.
Mama dziękuję bardzo i kazała się zapytać Bocza, kiedy przyjdzie robić barszcz.
No ja chcę cały czas Grabowski, na zaproszenie czekam. Wtedy powiedziałeś.
Bocz mówi, że cały czas chce, tylko potrzebuje zaproszenia.
Ja cały czas czekam na przepis na krokiety.
Bo mama mówi...
Jestem sama w chacie.
Co to miało znaczyć w ogóle?
No, że możemy całą noc zrobić barszcz.
O!
Ja pierdolę.
Nie, <laughs> powiedziałem, że nic nie potrzebuję.
Kusząca propozycja.
<laughs> Bo się zaraz zostanę śmiechu.
No, ho, ho, ho.
No, szerokiej drogi.
Ja pierdolę. A mocny materiał.
<laughs> O Boże. O.
Co wracałem z miasta, co nie?
Pijany jak szpak.
No nie, nie pijany jak szpak, ale taki już wesoły bardzo.
No.
W dobrym humorze. Najpierw mijam dwóch PL i jeden PL taki do mnie cały zmarznięty, bo śnieg napierdalał jak nie wiem, to wiecie może.
No.
Chłop miał taką czapeczkę z daszkiem, na tym daszku taka kurwa górka śniegu. Chodź do mnie, taki rudy był ten menel. Chodź do mnie i się pyta czym. Ja nie mam może mu jak czegoś ciepłego kupić do jedzenia. Mówię, no kurwa, druga w nocy. <laughs> Mówi, no
Dobra, ja powiem tak, żeby nie oszukiwać, to biorę fleta do buzi, jak się będę śmiał, to będzie gwizdało.
Dobrze. I mówi, że kebaby są otwarte. Powiedziałem, dobra, chodź, kupię ci kepsa. Sam sobie kupiłem kepsa, kupiłem Menelowi kepsa całego, kurwa, za 12 zł.
Sprzedaj z menelem na kepsa.
Tak, ale kupiłem Menelowi kepsa, Menel sobie poszedł w swoją stronę. Oni byli we dwóch, był ten Menel i drugi Menel. I potem jakby szedłem na dworzec, bo miałem tam busa za, nie wiem, 15 minut i to jest jedyny bus, który kurwa jeździ z dworca w takiej godzinie. No i se chłop podjeżdża i otwiera tylko przednie drzwi. No to ja wchodzę i mówi maseczkę, to zakładam maseczkę, idę dalej. Choć jakiś inny chłop też mówi tam, że maseczka i trzyma bilet. Chłop pokazał bilet, spoko. <laughs> I wchodzą dwa menele. Chłop mówi, no <laughs> panowie, bileciki. <laughs> I jeden menel mu tam chyba kupił bilet przy tym wejściu, a drugi menel po prostu wszedł, bez słowa. I chłop się wkurwił, zaczął mu krzyczeć tam przez ten nagłośniające urządzenie, że ma bilet pokazać, znaczy wypierdala się od busu. Chłop nic nie gada, siedzi, kierowca się wkurwił, wyszedł z tej swojej kabinki, otworzył drzwi środkowe, <laughs> menel stał przy tych drzwiach i po prostu go wypchnął z tego autobusu.
Ja pierdolę.
To od pleców naszych.
Ha! Sage zablokowałem za ścianą.
Jeden na
Siedź za ścianą.
No i niech tam siedzi, kurwa. Niech idzie do swojego starego rzęcha i tam siedzi.
<laughs> Wojtyła.
Co?
Feniks, Feniks, Feniks. Od pleców.
Pokczam chłopaki.
Jet.
Ale
Przeciwnik zabity.
Nie ma jet już.
Tego.
Zajebiście.
Został jeden wróg.
Spoczywa.
Został jeden wróg.
Dobra, Wojtyła, idź do Spike'a.
Spike leży na A.
Nice.
Obrońcy wygrywają.
Ale rozdałem.
Chcecie KO, czy chcecie Jet?
Na pewno nie Jet.
Co?
Na pewno nie Jet.
Mamy kurwa barda w drużynie, czujecie?
Możesz nie grać?
Ten Grabowski?
Przepotężny enemy team, ja bym się srał już.
Mi się wydaje, że gdyby usłyszeli tylko pieśń Grabowskiego,
To by ogłuchli.
to by zginęli.
No ja właśnie
I teraz uwaga, panowie, budzimy węża.
<laughs> Ja pierdolę. Co tu się dzieje?
Czekaj, idę od góry, czekaj, czekaj, czekaj. Ja wychodzimy, wychodzimy, wychodzimy.
Został jeden wróg.
Dwóch leży.
Ty Wojtuś Oro. Jakie wy oro robicie, chłopaki?
Dobra, te Odyny są OP, ja biorę Odyna.
Ciebie.
Został jeden wróg.
Lurk.
Jet.
To była dobra walka.
Już nie ma Jet.
Co, bo dostałem Phantom? Te cipy?
On jest do zjebania.
Został jeden
Ale ult oddaję. Okno.
Plecy jak chuj.
Weź
105 ode mnie dostała jakby co.
Dobrze, jest.
Brawo.
Wywóz.
Został jeden wróg.
Brawo.
Spike leży na B.
Nie! Ale zrobił...
Do piętna.
Ładnie.
Jest, ile zrobił killi? 3 kile.
Został jeden wróg.
Dziękuję, że mnie uratowałeś.
Spike leży na
Już myślałem, że mi powiesz dziękuję, że podpierdoliłeś mi fraga ordynarnie.
Nie.
Tup tam.
Spike leży na A.
Jet leży.
Poćwiczyć.
Ale chyba nie było słychać tego.
Ta taktyka zawiodła.
Ty, ja już mam połowę ulta, a w tej rundzie użyłem.
Umiem załatać dziurę po pocisku.
<laughs> Chyba co napisał na czacie.
Okleć.
Nie mogę tego użyć.
Dobra, co za dużo to niezdrowo, trzeba gierkę zmienić.